Witam, pozdrawiam. Dzisiaj robimy prezentację obu lotniskowców. I jak widzimy, jest duża różnica. Znaczy, jeżeli chodzi o kształt, może nie, tylko to chodzi o detale, nie? Zobaczcie, tutaj mamy taki maszt. Tutaj jest taki tylko pojedynczy antena. Tak to wszystko można powiedzieć podobne. Tu mamy, tutaj widzicie, jest żuraw. Tutaj nie ma. Dużo jest różnicy trochę. Ten maszt tutaj akurat jest, można powiedzieć, ten sam, podobny. Tam trochę więcej detali jest w środku w Hornecie, na górze. Tutaj jest bardziej łyse. Tutaj widzimy jeszcze na Enterprise mamy więcej radarów niż tutaj. Tutaj widzimy, tutaj jest taki dłuższy pomost. Tutaj widzicie jest coś takiego na, na Hornecie. Na Enterprise tego nie ma. Tutaj widzimy ten pomost na Hornecie. Mamy tutaj yy, po trzy różnego wielkości po, yy, pontony. A tutaj pontonów nie ma. Tutaj znowu są działka. dwadzieścia milimetrów Oerlikon. Żuraw z tyłu jest. Tutaj widzimy, przed wyspą mamy dwa stanowiska działka czterdzieści milimetrów. Dwa poczwórne. A tutaj są dwa poczwórne, ale to są działka dwadzieścia sześć milimetrów. Czyli y, po prostu Hornet miał y, mniejszy kaliber, dwadzieścia siedem milimetrów, a już miał zmienione działka na czterdzieści milimetrów Enterprise. Też były poczwórne, ale inny kaliber. I tu mamy na przykład za wyspą też dwa stanowiska ma Enterprise, a ten znowu ma jedno, ponieważ to te drugie stanowisko poczwórne ma tutaj, a tu ma zaś podwójne. Jeżeli chodzi o uzbrojenie między Hornetem a Enterprise, to akurat tutaj mamy wersję Horneta uzbrojenie styczeń tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, czyli tutaj akurat mamy z tego rajdu też Doolittle'a, to mamy osiem dział sto dwadzieścia siedem milimetrów, czyli działa główne po prostu są te same co na Enterprise. cztery poczwórne działka dwadzieścia osiem milimetrów Hornet miał cztery poczwórne dwadzieścia osiem milimetrów, dwa przed wyspą, jedno za wyspą, a jedno tam y, oddali na stanowisku tam tym, czyli tutaj mamy To dwa, to jest trzeci, czwarty jest tutaj dalej. I miał trzydzieści działek Oerlikon dwadzieścia milimetrów i osiemnaście karabinów dwanaście siedem milimetrów. To jest po prostu miał tutaj takie właśnie karabiny, nie? A Enterprise to już był po przezbrojeniu, czyli, yy, czyli mamy uzbrojenie Enterprise'a z roku tysiąc dziewięćset trzy, po prostu listopad tysiąc dziewięćset czterdziesty trzeci, czyli jak miał, miał przezbrajane, to osiem dział sto dwadzieścia siedem milimetrów, to są też te cztery, czyli są w tych samych stanowiskach co Enterprise czy Hornet, te same stanowiska w tym samym miejscu. Natomiast miał czterdzieści działek czterdzieści milimetrów, czyli miał sześć poczwórnych i osiem podwójnych. Tutaj mamy poczwórne, raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj jest piąte. Ale tutaj właśnie tego szóstego, chyba że się pomylili, bo jest tylko jedno poczwórne tutaj. Mam pięć. Podwójnych mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli tutaj się pomylili, powinni dać osiem podwójnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. osiem podwójnych jest i poczwórne powinny być, czyli coś tutaj się nie zgadza z tym, co ja mam. A no bo ja mam tu listopad, a to jest czterdziesty trzeci, a to jest czterdziesty czwarty. I czterdzieści osiem działek dwadzieścia milimetrów. Działka te, te malutkie działka to się zgadzają. Jest ich czterdzieści osiem wszystkich. A tych podwójnych jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem podwójnych mam. siedem podwójnych i pięć poczwórnych. Czyli po tej, aha, czyli ja mam już, czyli ja mam te działka, tak jak to, to lotnisko jest czterdziesty czwarty rok, czyli one były ściągnięte. Dobra, czyli tutaj ok. Czyli ja mam tą wersję y, z osiem dział sto dwadzieścia siedem milimetrów, pięć poczwórnych działek czterdzieści milimetrów i siedem podwójnych działek czterdzieści milimetrów. siedem po siedem podwójnych i pięć poczwórnych. I czterdzieści osiem działek dwadzieścia milimetrów. Muszę dać chwilę na pauzę, bo mama mnie woła. Jestem po krótkiej przerwie.
Jeżeli chodzi o samoloty Horneta, to akurat pod, jak to jest akurat lotniskowiec z rajdu Doolittle'a, czy może być rajdu na Tokio, bombowcami, to on, on już wtedy miał pod pokładem yy, piętnaście samolotów myśliwskich Grum, Grumman F cztery F cztery Wildcat, czterdzieści osiem samolotów bombowo-rozpoznawczych Douglas S B D trzy Dauntless, czyli po dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia cztery były jako eskadrze, eskadrze bombowej, dwadzieścia cztery były w eskadrze rozpoznawczej. I, i miał też dziewięć Douglas D B D Devastator torpedowo-bombowych. One były akurat pod pokładem, ponieważ na pokładzie były szesnaście samolotów North American B dwadzieścia pięć B Mitchell. Szły na Tokio. Samo samoloty pokładowe miał wtedy w tym czasie właśnie Enterprise, ale tutaj mam akurat Enterprise'a yy, po przezbrojeniu, po modernizacji w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. I on wtedy miał właśnie już yy, trzydzieści dwa myśliwce Grumman F sześć F trzy Hellcat, czyli nowsze te Hellcaty miał. Później miał Vought F cztery U jeden Korsarz, ale tylko cztery sztuki. <laughs> I akurat się składa, że raz, dwa, trzy, cztery sztuki są. No i miał trzydzieści bombowców nurkujących Curtiss S B dwa C Helldiver, czyli już miał zamienione Dauntlessy, ściągnięto mu z pokładu lotniczego, a wstawiono trzydzieści Curtissów S B dwa C Helldiver, czyli po piętnaście na eskadrę, czyli eskadra bombowa i eskadra rozpoznawcza. No i miał szesnaście samolotów torpedowych Grumman T B F T B M Avenger. To był stan na tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty rok. Tym bardziej, że sobie takie coś wydrukowałem i sobie zrobiłem właśnie takie najważniejsze rzeczy, żeby zapamiętać, bo żeby zapamiętać wszystkie <laughs> samoloty, to i też malowanie jest lotniskowca Hornet markerami, zabezpieczone są po prostu lakierem, tak samo jak tutaj ten Enterprise. Hornet jest moim ulubionym lotniskowcem, dlatego właśnie kupiłem sobie samolociki, jak wiecie, co mam w piwnicy, z każdego rodzaju po sztuce, które by właśnie bazowały na tym lotniskowcu, które były wcześniej od samego początku, czyli te F cztery F trzy Hellcaty, Mam ten samolot, potem mam właśnie ten nowszy F cztery, F cztery Hellcat. One się tylko z tego co wiem różniły, tam miały F cztery, miały F cztery, F cztery miały lepsze uzbrojenie, mocniejsze i miały składane skrzydła, a F trzy miał skrzydeł nieskładane i miał mniejsze uzbrojenie, tylko tym się różniły. No i mam te właśnie samoloty Dauntlessy. Jeszcze mam te dwupłatowce, to były na początku i właśnie te Devastatory, a później właśnie mam, który potem dostał po tej bitwie pod Midway, już dostał nowe wyposażenie, bo jeszcze w bitwie pod Midway jeszcze miały te samoloty torpedowo-bombowe Devastatory, a potem właśnie były zamienione na, na Avengery. No i mam też właśnie lecący samolot B dwadzieścia pięć Mitchell. Tu właśnie szesnaście. Tu właśnie to lecimy. Jak widzicie, stanowisko podwójne czterdzieści milimetrów, podwójne stanowisko czterdzieści milimetrów, a jak widzicie, Hornet tych stanowisk nie miał, nie miał. Mamy tutaj te dwa sto dwadzieścia siedem milimetrów. Tutaj jest dwadzieścia siedem milimetrów, jest ok. Tutaj są te karabinki dwadzieścia milimetrów Oerlikona. Tu też są. Zobaczymy, ile ich tu jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli jest tak samo. Czyli tu mamy tak samo to wszystko. Lecimy dalej. Mamy dwa poczwórne stanowiska tylko z działkiem przeciwlotniczym, ale tu mamy poczwórne działka dwadzieścia osiem milimetrów, a Enterprise ma już czterdzieści milimetrów mocniejsze. I tu jak widzicie, Hornet ma pontony, a tutaj są działka. Dodatkowo raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem działek. Jeżeli chodzi tutaj, zobaczymy, czym się różnią. No tutaj można powiedzieć dołem. E, tutaj to tak, tutaj to wszystko jest, można powiedzieć, to samo. To, to, to. Tutaj właśnie są pontony ma. Ten pontony właśnie w tym miejscu nie ma. Czyli to jest wszystko to samo, tylko się różni tym, że Enterprise ma tu pontony. Czyli tu dali pontony, ściągnięte są stąd, bo tu zrobili stanowiska. Jest żurawik, tutaj właśnie żurawika nie ma. To jest, to jest. A widzicie, troszkę ma inny, inny ma tą tutaj, yy, tą taką wysepkę tutaj na maszcie, trochę inna jest niż na Hornecie. Ta znowu górna jest, można powiedzieć, taka sama, identyczna, tylko Hornet ma tam w środku więcej detali. No Hornet był nowszym okrętem. Ma więcej detali tam w środku. Ten ma tutaj tu dłuższe Enterprise. Tu ma antenkę, ten ma taki maszt jak ten przedni tutaj jest. Lampkę ma tu, reflektor, a Enterprise ma dodatkowo tu jeszcze mniejszy. A tu nie ma, tu jest czyste, tu ma mniejszy.
Tutaj to jest akurat wyżej, Hornet ma to niżej. Tu jest, można powiedzieć, podobnie. Tutaj jest podobnie, radarek, żurawik jest tak jak tam. Tutaj widzicie, nie ma pontonów, a Hornet ma pontony. A tutaj nie ma pontonów. I tu widzicie stanowisko poczwórne dwadzieścia osiem milimetrów, a tu jest podwójne czterdzieści. I te są trzy, trzy Oerlikony, dwa, dwa. Szalupy to samo. A tu mamy dwa stanowiska sto dwadzieścia siedem. Hornet ma to samo, tylko Hornet ma pod stanowiskami znowu pontony, a ten tutaj nie ma pontonów. A ja wszystko robiłem tak jak według instrukcji. Także ten tu nie ma, tu ma mniej pontonów ma Enterprise. I tutaj właśnie jest podwójne stanowisko czterdzieści metrów, a ten ma tutaj karabin. I ma na, na samym końcu tam taką wysepkę, a ten ma bardziej tutaj tak w tym miejscu. Ale znowu obracamy. Rufa. Rufa to tak się można powiedzieć. E, tutaj ma te wszystko od spodu jest to, to samo, od spodu to samo, tylko że od spodu mają to samo, wszystko jest to samo od spodu. Trzeba się oddalić, bo to malutkie, od spodu to samo, tylko jest różnica za tylnym pokładem, czyli tutaj jest, nie ma nic, a Enterprise ma cztery stanowiska działek, dwadzieścia milimetrów Oerlikon. Pojedyncze działka ma, tu ma dwa, tu ma dwa, czyli widzicie, ma tutaj pokład ścięty trochę i ma wstawione działka, a ten ma pokład tutaj w całości. Ta różnica jest. Hangar identyczny w środku, te, te części co były, to samo jest. Jak widzicie, na, na pokładzie lotniczym Horneta mamy yy, bombowce. Jak wspomniałem, on jest z rajdu Doolittle'a. Hornet, ta wersja, i bardzo się cieszę, że akurat tak mi się trafiło. Tylko trzecie, co ja może wezmę teraz, yy, bo tam jest on niżej. Przestawię sobie teraz, na chwilę dam na pauzę. Dobra, przestawiłem sobie. Lecimy dalej. Tutaj ma działko pojedyncze Hornet dwadzieścia milimetrów. To sobie przybliżymy troszkę, o. A ten Enterprise ma podwójne czterdzieści milimetrów podwójne działko, a ten ma tutaj pojedynczy ten karabinek. Tutaj są też działa dwadzieścia siedem milimetrów. Widzimy pontony, a Enterprise też bez pontonów.
Tutaj widzimy szalupy, jest identyczny, jest żuraw. Tylko że tam na Hornecie te kabinki zamalowane na czarno, te daszki tych szalup oficerskich, bo te motorówki to są szalupy oficerskie. Tutaj widzimy szalupa, żuraw, tam widzę pomalowałem na czarno, tu zostawiłem w oryginale na szaro, no to zresztą tak było na z tego rysunku, co od malowania robiłem. I troszkę mamy inaczej tutaj też z uzbrojeniem od tej strony, ponieważ zobaczcie, tutaj mamy na Hornecie raz, dwa, trzy, cztery, pięć stanowisk i to jest wszystko, nie? Za główną artylerią i przed tymi karabinami tutaj. Tu mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć stanowisk i jest tutaj puściutko. A Enterprise raz, dwa, trzy, cztery, pięć, to ma pięć, tylko że on ma to trochę przesunięte w tą stronę. Potem mamy dwa i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli zobaczcie, ma dużo większe uzbrojenie. Widzicie też Hornet, to wszystko malowanie jest tak, jak miałem znalezione w internecie, a tym bardziej, że jeżeli chodzi nawet o Horneta, to nawet okładka była na tym pudełku, też takie malowanie miało. Enterprise był cały szary na, na pudełku, ale ja sobie znalazłem właśnie tak te druki Enterprise'a właśnie z tego okresu. Tak jak powinno być, zamalowałem sobie. No to lecimy dalej. Tutaj mamy znowu <clears throat> aha, widzicie, tutaj też jest inaczej yy, na wyspie. Patrzcie, tutaj mamy, tu jest taka yy, buda, tam właśnie tutaj okienka, a na Hornecie tutaj nie ma. Na Hornecie nie ma. Mamy tutaj na, lampę. Tu jest też lampa, tylko że na Hornecie nie ma tej dodatkowej mniejszej lampy. Ale tu jest stanowisko, gdzie marynarze po prostu mają taki balkon, czy jak to się tam nazywa. I zobaczcie tutaj stanowisko tego balkoniku. Tam tu pewnie tutaj dowódca okrętu też może wyjść. Ma taki pod skosem, widzicie, zobaczcie, tak pod skosem idzie. A Enterprise ma już normalnie, tak jak z tyłu okienka, wszystko, ten balkonik zamknięty ma prostokątny, a ten ma taki trójkątny, tak, tak bokiem ma, nie? Tak. I tak, i ten jest bardziej właśnie, tutaj mogą obserwować samoloty, bo tak bokiem ma. Czy to nawet może być ten cały Do obserwacji tych samolotów startujących, nie wiem dokładnie jak to nazwać. Tym bardziej, że to wszystko mamy po japońsku na tych okrętach, znaczy na tym opakowaniu. Ale troszkę widzicie, wyspa też się różni. Hornet ma tylko jedną lampę, taką główną, dużą. Jeżeli chodzi o te radary, to można powiedzieć, są w tych samych miejscach. Tu radary, tu to wszystko to samo, tutaj ten radar, tu. Tylko tutaj ma dodatkowy właśnie radar na tej przedniej wyspie, tutaj na początku wyspy dodatkowo radar. To jest ten yy, nie radar, tylko hmm, dalmierz, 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 dalmierz tu jest. Hornet tego tutaj nie ma. Tutaj ma tylko to. I tu jest tak fajnie, całkiem trochę inaczej tutaj w tym miejscu, a Hornet ma też trochę inaczej, widzicie? Jest to taka budka, ta balkon taki obserwacyjny zamknięty. A tu ma tak. No i dalej mamy to samo, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć działek przeciwlotniczych, raz, dwa, trzy, cztery, pięć to samo. Dwie armaty główne dwadzieścia siedem metrów, dwie armaty główne to samo. I tutaj ma zaś dobudowany yy, Enterprise. Dwa stanowiska podwójne czterdzieści milimetrów, a Hornet tego nie ma. No bo się nie doczekał, bo zatonął. Nie doczekał się przezbrojenia. I tutaj na dziobie też jest różnica od dziobu pod pokładem lotniczym startowym, ponieważ są dwa pojedyncze działka Oerlikon, a tu mamy działko jedno poczwórne. Jedno poczwórne, a tu mamy tak taką, taki widzicie, podstawkę, balkonik na podwójne, na dwa działka, czyli dwa karabiny dwadzieścia, albo, albo to dwanaście, siedem milimetrów, bo Hornet miał po prostu trzydzieści chyba Oerlikonów i dwanaście miał tych mniejszych karabinów przeciwlotniczych, ale to mniejsza o to. A tutaj ma Enterprise poczwórne działko czterdzieści metrów, czyli o obronę przeciwlotniczą Enterprise, bo bardziej mocniejszy, ma lepsze uzbrojenie. A tak można powiedzieć, że tam więcej się, sylwetka jest, można powiedzieć, identyczna. Windy pokładowe na samoloty ma w tych samych miejscach, także takie malowania mam, tak jak wspomniałem, z, z internetu. Mam pokład szary, mam pokład błękitny. Tam jest szesnaście bombowców B dwadzieścia pięć B Mitchell, bo samoloty pokładowe miał pochowane w hangarze, jak wystartowały wszystkie samoloty na Tokio i tam jeszcze na inne wyspy, miasteczka. Kiedy właśnie prezentowałem, to czytałem, gdzie jaki bombowiec, w jakim numerze gdzie poleciał.
To po wystartowaniu wszystkich bombowców to potem mógł sobie już sam osłaniać, ponieważ mógł po prostu samoloty na pokład dać, pokładowe te swoje. Także trochę jest, widzicie tutaj ten żuraw, działko, te poczwórne jest tutaj, a ten ma od razu dwa za wyspą. Także fajnie. Enterprise przetrwał wojnę. Najbardziej znany, najwięcej udekorowany okręt wojenny, lotniskowiec. Najwięcej wyróżnień. Ale fajne. Potem zrobię jeszcze porównanie, jak Yorktowna zrobię. Też ma całkiem... Yorktown w ogóle miał inne uzbrojenie. Znaczy uzbrojenie może będzie miał takie same jak Horneta, ponieważ też nie, nie, on w ogóle zatonął podczas bitwy o Midway. Podczas bitwy o Midway zatonął. Tam został dobity przez okręt podwodny. Nie pamiętam numeru, czytałem to już. Ale jak będę kleił Yorktowna, to też trochę historii się o Yorktownie opowie. Także fajne, podoba mi się. Fajnie, że to jest, że każdy lotniskowiec będę miał, mimo że to są bliźniaki, po prostu z innym uzbrojeniem, z innymi samolotami też w ogóle. Yorktown to w ogóle będzie lotniskowiec, który był na, od, na samym początku, jak całkiem inny, bo Hornet był jako ósmy zrobiony. W międzyczasie między Enterprise a Hornetem był taki okręt zrobiony U S S Wasp, lotniskowiec, taki pojedynczy. Jedyna taka jednostka powstała, nie było żadnego bliźniaczego okrętu Waspa. Miał numer siedem, ponieważ był tak robiony właśnie w międzyczasie. Także jak widzicie, Hornet ma bardzo dużo pontonów. A czyli właśnie jeszcze Enterprise ma pontony w miejscu, gdzie nie ma pontonów yy, Hornet, bo ponieważ Enterprise ma jeszcze pontony yy, pod tymi działkami, co miał tam zbudowane. To ja tam właśnie Enterprise miał właśnie pontony, bo Hornet tam pontonów nie miał, a Enterprise miał właśnie pojedyncze pontony tu od spodu. O, widzicie, nie wiem, czy to dobrze będzie widać. Trzeba oddalić. O, tutaj ma, jak widzicie, pontony ma od spodu. Pontony ma, jak to czarne jest. Tylko tutaj to właśnie, kurczę. No światło, ale widać, są pontony, są pontony. O, teraz może będzie lepiej. O, tylko to jest kolor szary, tak jak spodnia wyspa, bo to nie było malowane. Też, na tym też było szare pokazane. I ma pontony od spodu, nie? Czyli jak tu tak go obrócę, To Enterprise właśnie ma tu od spodu, bo tak jak Hornet ma, tu miał pontony, tak tu Enterprise dostał działka i to pontony ma tu od spodu ma pontony. Od spodu ma pontony. Dlatego też ma trochę pontonów, nie? No, także jest. Enterprise w ogóle będzie miał więcej części, bo tak jak wspomniałem, on ma też części o numerach C, gdzie Hornet i Enterprise tego nie miał. Tutaj jak widzicie ma bardzo dużo pontonów ten Yorktown, czyli może będzie miał najwięcej pontonów. Zobaczymy w ogóle jakie ma uzbrojenie w ogóle, jakie skończymy. Samoloty ma właśnie te, co miał na bitwie pod Midway. Także też może być, że będzie troszkę inaczej. Zobaczymy też w ogóle. I tutaj będę, go, będę miał go całego szarego. Jak będę miał całego szarego, zostawię sobie cały szary. Bez kamuflażu żadnego, czyli jak początek budowy miał. Jedynie będzie miał też początkowy pokład, bo potem też ją przemalowywany. Ale zrobię sobie w nim taki pokład początkowy, jak widziałem właśnie też w modelach, taki deskowany, tego czyli żółty, albo tam pod taki, wiesz, pod malowaną impregnacją, czyli taki pod ciemny, żółty, albo taki brązowawy kolor. Tak jak widziałem właśnie. Tylko właśnie zobaczę, bo muszę, jak pomaluję te samoloty, żółte skrzydła będę miał, no to potem do tej farby dorzucę, albo zobaczę, albo brązowego akrylu, albo zmieszam z tą olejną, albo czarnego. Zobaczymy, który kolor będzie mi się bardziej podobał. To taki pokład sobie zrobimy na Yorktownie. Yorktown. Także troszkę różnicy mamy, ale fajne lotniskowce, podobają mi się. No także też właśnie widziałem modele Horneta też z początku, jak miał pokład żółty, deskowany, ale potem też właśnie były przemalowane na szaro. Dlatego też tutaj właśnie tu mam wersję właśnie z pokładem szarym w bitwie pod Midway. No, muszę sobie przypomnieć właśnie za pod jaką bitwą, chyba na Morzu Koralowym właśnie walczył. U boku był razem dwa lotniskowce, co płynęły. Enterprise był i... Znaczy nie Enterprise, tylko przepraszam, Hornet i Wasp. Bo Enterprise właśnie był, albo był w naprawie wtedy, albo gdzie indziej walczył. No to tak się prezentują oba lotniskowce.
Także tamten będzie miał więcej samolotów, bo te mają po szesnaście, a tamten będzie miał dwadzieścia cztery Yorktown. Dlatego sobie zrobię windę do góry zamkniętą, tak jak w Hornecie, i będzie pełny pokład samolotów. Też dam mu piątkę. Na pokładzie lotniczym będzie miał piątkę, bo Yorktown był piątym lotniskowcem. Także fajnie to wygląda. Także dwa różne malowania. Także z każdej strony troszkę inaczej. Każde malowanie. No dobra, to na razie cześć, nie zanudzam, bo trzeba zacząć kleić torpedowca, nie? Tu mam przygotowane. To jest, a to jest tego. To jest pioruna, tak. To będzie, no to jest pioruna. To jest pioruna. Dobra. Widzicie, miałem kleić lotniskowca jeden dzień, ale postanowiłem sobie go od razu skleić. W ciągu trzech dni go zrobiłem i dałem sobie spokój na razie z kartonowymi modelami. Tak się zafascynowałem, tak mnie to podjarało, że mówię, ach, pierdzielę. Jak już zacząłem go kleić, to już go skończę. Tego lotniskowca, także widzicie, troszkę się różnią detalami, a szczególnie uzbrojeniem oba lotniskowce. Dobra, na razie. Cześć.